Czy wiesz, że sposób, w jaki rozmawiasz z klientem, może zdecydować o tym, jak cię zapamięta? Czasem jedno słowo otwiera wszystkie drzwi, a inne potrafi je zatrzasnąć. W komunikacji nie chodzi tylko o to, co mówisz, ale też o to, jak to robisz. Ton głosu, spojrzenie i gest budują zaufanie, zanim padnie pierwsze zdanie. Problem pojawia się wtedy, gdy ktoś słyszy coś innego, niż chciałeś powiedzieć. Niedopowiedzenia rodzą frustrację i psują relacje. Znasz to uczucie? Dlatego dobra komunikacja ustna to jasny język, słuchanie i spokój. A pisemna zwięzłość, uprzejmość i zero błędów. Bo profesjonalizm widać nawet w przecinku. Najlepsi łączą obie formy. Rozmawiają, a potem potwierdzają na piśmie. Rozmowa buduje relacje, a pismo daje pewność. To prosty sposób, by budzić zaufanie. Komunikacja to klucz do zrozumienia. Zgadzasz się? Zostaw reakcję i napisz, jak ty utrzymujesz dobre relacje z klientami. Biuromagia.